Cześć, jestem Agnieszka. Zawodowo jestem pielęgniarką, prywatnie jestem partnerką, matką, rowerzystką, motocyklistką, druciarą, kociarą. Tak, jestem kobietą. Jestem pielęgniarką stomijną. Jest to dość młoda specjalizacja w polskim pielęgniarstwie. Największym takim poczuciem dla mnie satysfakcji jest taka sytuacja, kiedy człowiek zaczyna żyć normalnie swoim życiem, a nie, że stomia przesłania mu każdy aspekt tego życia, bo to jest tylko jedna z wielu składowych. Autentyczność to bycie sobą, bo każdy człowiek jest inny, każdy ma inne doświadczenia, inne oczekiwania od życia. Każdą sytuację patrzy się przez własny pryzmat. Myślę, że nie warto jakby podążać za modami różnymi, tylko czasem zajrzeć w głąb siebie, pomyśleć, czego się chce i być sobą po prostu. To jest dla mnie autentyczność.